Mapę.
Już graliśmy dzisiaj.
Ja słyszałem, że z dnia na dzień się zmieniają, ale nie, no w sumie jest jeszcze dzień nie minął według gry. To się, no bo wczoraj graliśmy na tych samych mapach, więc może się po 11
No.
No już dzisiaj gramy drugi raz już.
zmieni.
Po ile? Ile bitwy temu? Dwie? Trzy bitwy temu?
No na tej dzisiaj jeszcze nie graliśmy.
Jak nie? A nie, ja grałem.
No nie.
Ja grałem, tylko że z tamtej strony zaczynałem.
Ja wolę z tej strony zaczynać, jak jestem artą. Nie mogę fajnie sobie ten wąwóz tam strzelić. Bawić. Troszkę.
Wszyscy na lewo. Mhm.
A gdzie nasz lec już poszedł?
No to lipa.
No to dupa, no to.
To nie wiem, Paweł zaraz będzie spierdalał stamtąd, bo
No.
na prawej stronie nie ma nikogo. Kompletnie.
Co ty pierdzielisz, gro, kurwa, jesteś taka pogięta, że nawet mnie nie widział. Tu nikogo też nie ma.
No bo wszyscy pewnie są na dole, przeciwnicy.
O, Arta pierdyknęła, ale nie mi, tylko temu, co jechał koło za mną.
No bo zobacz, co się dzieje.
Kogoś czy mam?
Jest już.
Już jest.
Paweł, wal tu, kurna. Jak chcesz przeżyć, bo...
A nikogo nie wykryłem.
Już to znalazłem dzisiaj.
Gdzie oni są?
Wal w te czołgi na dole, bo inaczej to nie przeżyjesz.
Oni dołem jadą tam.
No, wszyscy dołem jadą.
No przecież mówię cały czas, Czajek, mnie nie słuchasz.
No.
Że wszyscy tam pewnie jadą.
Nikogo nie wykryłem.
Masz średniaka? Ja go zobaczyłem, chyba.
Pocisk leci.
Ja go dwa razy już jebłem.
<laughs> Dzięki Sigma.
Jest na gąsienicy.
Wiem, znowu.
Po raz kolejny jest na gąsienicy.
Wiem, mój pocisk gdzieś tą dziurę obok niego? Za nim?
Jest. <laughs> 1000 se na nim zrobiłem, kurwa.
Uwaga, następny.
Tysiaka se na nim zrobiłem.
Na gdzie 6 był?
Cały czas ktoś we mnie celuje. Tu masz... O, nie trafił we mnie. Ale w niszczyciela chyba trafił. Tak. Niszczyciel jest koło mnie.
Dwie dziesiątki tu są.
Dziwne, że jeszcze arta tu nie strzela. Średniak.
No, z 800 to jest. Ale jak ja go trafiłem, jak to mój pociąg? Aha, dobra.
Kurwa, że mnie tu widzi. Dobra, jak tu podjechać?
Odbiłem się od ósemki niszczyciela. Pięknie, pięknie.
Ja też. On się odbił też ode mnie.
Pięknie.
Odbiłem się od tej ósemki, no.
O kurwa, letki będzie zapierdalał.
Gdzie?
Koło tego lekkiego tutaj, koło, zanim zaraz będzie wyjeżdżał.
Ale mów mi heks, numer.
Aha, G7.
Obok tego lekkiego. Ja wiem, gdzie ty mówisz.
No ja zaznaczyłem akurat.
Raz go przebiłem.
Ja się odbijam. Ja się odbijam od tej ósemki jebanej. Ona strzela cały czas, ta ósemka we mnie. Także spokojnie możesz bić w tam. One cały czas we mnie próbują trafić i nie mogą, nie? To by była gra do wygrania, ale kurwa, nie mogą trafić we mnie.
Nie, a mi nie daje, mi kurwa nie daje.
Cały czas. One tam stoją u góry. Kurwa, wiesz, jak tu pociski lecą do mnie? Kurwa. Po prostu nie mogą trafić. Kolejne dwa poleciały. Ja będę mówił. Następny. O, teraz poszedł. Poszedł. Niech sobie... Poszedł następny strzał.
Kurwa.
Wow, ja po spocie dostałem.
Ile?
600.
Aha,
Poszedł następny pocisk. Poszedł następny, poszedł następny. <laughs> Wyobrażasz sobie, tak we mnie strzelają. Poszedł pocisk, poszedł pocisk. Z tych górek tu napierdalają. Paweł, możesz tam walić w tej wnęce po ciemaku.
Tam są niszczyciele stoją, no.
No patrz, stoją trzy niszczyciele napierdalają. Paweł, po ciemaku wal.
Już.
Kurde, no przecież mówię, jak nie słyszysz, jak mówię, że pociski napierdalają co ułamek sekundy, kurwa.
Już, poczekaj.
No, znaleźli nas.
O, trafiłem, po ciemaku.
No wal tam, kurde, napierdalaj. Nie, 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 bo mnie wkurwia to, że po prostu czołgi se stoją całą grę, nic nie robią. Niech się kurwa ruszą, niech uciekną. Ty Krzajek tam nie dasz rady zobaczyć, bo ja z tej pozycji nie daję rady. Jest.
Jest.
Ja się kurwa odbijam. Dawaj tą ósemkę, Paweł.
Kurwa.
Tylko traf.
A 245.
Dostałem, no, jeszcze ja spota dostałem. No.
200, no.
Ja spota.
No kurwa, ja powinienem go zajebać.
Ty, a tu niszczyciele stoją, nic nie robią, nie?
4-7 to jest przegrana gra.
Wiem, bo tu niszczyciele stoją za mną i nic nie robią. Nawet w ogóle nie patrzą przeciwnika. O, masz. No, masz te niszczyciele, Paweł.
Masz to.
Mam.
Ja ich spotuję.
3, 2, 1.
Ale widoczny ktoś. Widzieli tego niszczyciela, bo nie dostałem spota. Leki na mnie jedzie. A teraz spot.
Proszę.
Leki na mnie.
Jedź do mnie, jedź do mnie, jedź do mnie. Ja jadę tam do ciebie. Na tego lekkiego. Ty nie jechał do ciebie.
Ktoś z tyłu przez te.
Kurwa.
A tam z tyłu jest jeszcze.
Ja mam jeszcze 6 strzałów, panowie.
Ktoś z tyłu jedzie.
Jadę, jadę tam do ciebie.
Średni.
Może ja się ładuję. 3, 2, 1.
Nie trafiłem. Dobrze, jedziemy na tego. Lekki jedzie nam na dupę.
Następny spierdzielał.
O kurwa, ty
Nie
A kurwa ósemka
prowadzimy.
trafiłem, nie trafiłem.
cię przebija. A ósemka cię przebija. Ja pierdolę.
Kurwa, zeszedł.
Wypadł. Może to jeszcze wygramy.
Nie trafiłem.
No, 11-7.
Ale uzy jadę.
Ten ciężki jest chyba tam z prawej, nie?
Nie wiem właśnie, czy oni nie zginą. Ale ja tam celuję.
Dobra, średniak jest na dobicie.
Jest. Jest.
Ale jedno wykrycie ma chociaż.
Dobra, jest ciężki. I niszczyciel jest tam u góry na pewno. Dalej.
Nie wtrafiłem. Kurwa, gdzie mój pocisk?
Arta jak mi przypierdoliła.
A w końcu ktoś się trafił?
I unieruchomiła. We mnie. A wiesz dlaczego? Bo zajebałem chyba plutonowego od nich. I ten niszczyciel jest tam u góry i arta. Więc trzeba Szajek pojechać jakoś tego niszczyciela albo wykryć.
Tam gdzie celowałem.
Albo kurwa na artę pojechać. Jak myślisz? Bo uważaj, żebyś tylko się tam nie utopił. Ja nie wiem.
Nie no, widzę, spokojnie.
Ja tam celuję.
Dobra, bo jak może ten niszczyciel uciekł do tego ciężkiego, bo ciężki nie będzie nam zagrażał, no chyba, że...
Ciężki nie żyje.
Ciężkiego nie ma.
Aha, no to jedziemy, kurwa, jedziemy tak jak Arta. Arta pewnie strzela z A0. Ja tam jadę. Czemu tam jedziesz? Tu, na A0. Ja objeżdżam górą. Kurwa, jak ja wolno jadę. Tym czołgiem.
Mówisz, że tam jedziesz? No.
No ja jadę z tej strony.
Jest niższy. Ja go objadę z drugiej i tam na pewno jest na A9, A0 Arta.
O, jest. Kurwa.
Ty nie masz bicia na pewno.
Na pewno nie. Ale spróbuję. Możesz mu wyjechać, Piotrek. On patrzy się na szajka.
No wiem, ale ja muszę objechać całkiem tak.
On nadal się patrzy na szajka.
Teraz gdzie jest Arta?
4 czołgi mam.
Trzy czołgi mam.
Szajek, ile masz?
Ja mam dwa.
To dawaj, ubijaj tą artę. Dobijaj ją. Jedź, jedź, to będziemy mieli plutonowego.
Ja cieka podjadę, To nie zabijaj jej.
Ja go nie Ja jej nie zabijam. Paweł też nie bij.
No nie.
Nawet ja mam przeładowanie, ale czekam. Wiedź nawet w nią.
Dzięki.
Pięknie. Brawo. Zajebiście, będziemy mieli po 3 fragi. No, a wiesz, miałbym piątego, ale już zostawiłem tobie, nie?
A może ja bym miał czwartego?
<laughs>
<laughs> Ja tam celowałem.
Ale tu chodzi o kurna, o braterstwo broni, panie, to.
Bota bym miał.
No ja wiem, dlatego też nie strzelałem.
A byłem przeładowany, nawet przyjąłem od niej.
O kurwa, jedyneczka.
O, zobacz.
Nie.
Pięknie, no. W końcu na topie. Nie, to nie było na topie, na dziesiątki.
Nie, ma dziesiątki.
No.
No ale popatrz, gdzie są dziewiątki. Na topie.